Treningach, czy były nogi ciężkie, czy jak to wygląda?
Nie, myślę, że nie ma czasu na to, żeby były ciężkie nogi. Impreza już tuż, tuż, więc to nie jest żadna wymówka, ani usprawiedliwienie, ani nikt się nad tym na pewno nie zastanawia, jak to każdy czuł w nogach, tylko po prostu dzisiaj byliśmy, myślę, że troszeczkę słabsi i zabrakło nam jednak tej jednej bramki do tego, żeby odnieść w miarę korzystny rezultat.
W lidze na środku, jak próbujesz się zabrać z piłką, łatwo się przebijasz. Dzisiaj było chyba o wiele trudniej, pewnie poprzeczka wyżej, jak są zawodnicy z ligi holenderskiej czy z lig angielskich, jak to mieli Holendrzy.
Tak, na pewno poziom jest dużo wyższy niż w polskiej Ekstraklasie, tu nie ma o czym mówić. Każdy, jeżeli chodzi o indywidualne wyszkolenie techniczne, zresztą każdy wie, że Holandia ma masę, masę talentów, naprawdę chłopaków, którzy potrafią grać w piłkę. Dzisiaj również to udowodnili. No niestety, no dzisiaj niestety byli troszeczkę lepsi.
Trener ci ustawiał cię jakoś szczególnie na lewej stronie, bo wyszedłeś nominalnie na lewej stronie, ale później dużo się działo też w twoich akcjach w środku.
To znaczy ja myślę, że mam takie inklinacje i stare nawyki, że jeszcze do tego środka lubię zejść. Dużo występowałem na tej pozycji, na pozycji środkowego pomocnika i rzeczywiście jestem osobą, która szuka gry i często schodzi do środka. Może nie zawsze to ma też dobry efekt, bo jako skrzydłowy muszę też czasem obrać inne warianty, ale przede wszystkim chciałem grać piłkę, chciałem dostawać, czasem schodziłem do środka. Myślę, że na pewno z trenerem porozmawiam na temat tego i będę się starał grać jak najlepiej i grać tak, żeby drużyna na tym korzystała.
Pożegnanie z polską publicznością, co prawda nie na stadionie Cracovii, ale jednak w Krakowie, czyli jakby na twoich śmieciach. To jest dla ciebie coś szczególnego, że akurat z Litwą tam gramy?
Myślę, że na pewno fajna sprawa. Teraz dostaliśmy 2 dni wolnego, jedziemy do domów. Ja praktycznie na to zgrupowanie przyjdę z marszu, <laughs> będę miał chyba najbliżej ze wszystkich, także na pewno bardzo, bardzo mi miło z tego powodu i myślę, że będzie sporo znajomych na trybunach, także jak najbardziej pozytywnie to odbieram.